Siema, z tej strony Shadow, a to kolejny odcinek Shakes and Fidget, dalej EU12. No i plan na dziś jest taki, żeby jakoś wbić 280 level. Generalnie procenty gdzieś tam całkiem nieźle się zapowiadają, powiedzmy. Także liczę na to, że uda się no, przeklikać tu co trzeba i wbić faktycznie poziom, który jest gdzieś tam wymagany u nas w gildii faktualnie, także myślę, że sobie polecimy. Tutaj jeszcze tylko szybko przejrzymy środowiska, czy się dzieje super darmowy exp zawsze na propsie. No i co? Jesteśmy w trakcie LD-ków. O, to, że nie współpracuje tutaj system. Ale tak, jest dalej LD, także tam też się ciśnie pomału. No póki co a procentowo gdzieś tam u mnie nie ma jeszcze za wiele itemków, no na razie 11. Także jeszcze długa droga do 24. Nie wiem, czy się uda wszystkie, ale spróbujemy. Natomiast co? Natomiast tak, no w gildii całkiem spoko to myślę wygląda. To już jakieś pierwsze bronie gdzieś tam legendarne chłopaki łapią, także myślę, że jest całkiem, całkiem przyjemnie, jeśli chodzi o progres gildii. No tu jeszcze kilka osób ma gdzieś coś tam do nadrobienia, natomiast no są już tu osoby, co miały na tyle farta, że i brońki wypadły. Także gratuluję i pozdrawiam całą gildię. A my póki co lecimy sobie z lożkami. Tu na pewno możemy zamknąć tą piramidę. O, bardzo proszę, dwa ubicia i po sprawie. W ogóle może najpierw bym tu wyczyścił, żeby było miejsce na cokolwiek. O, właśnie, to chciałem zrobić, bo tu możemy zrobić sobie skipa dzisiaj na 3 dni. Jak najbardziej. Już całkiem niezłe liczby tutaj gdzieś wychodzą. Także możemy też i dodatkowy procent tutaj tych runek sobie zabrać. No dobra, spójrzmy coś dzisiaj w kiblu. Coś fajnego. Tu mamy w ogóle budki. A czy one się nadają tutaj? No tu by się nadawały, ale generalnie wszystkim chyba wymieniałem te buty przed chwilą. Czy przed chwilą. A na poprzednich nagrywkach dokładnie. Także póki co niech to sobie tutaj wisi. A spuścimy w kiblu na przykład ten pierścionek. Dobra, czy on się dla kogoś nadaje? Niekoniecznie. Czy on tu na inteligencję? Tu by się nadawał na Mariuszka. No i proszę, i wymienimy. A nie rozmontuj przedmiot, tylko odzyskaj mi tu klejnot, bardzo proszę. Cyk, cyk i już trochę więcej miejsca mamy. Jeszcze tutaj sobie wykorzystamy kowala. Skoro mamy ten event, to czemu by nie? Dobra, to się też nikomu nie przyda, bo to na wszystkie cechy. Ta brońka też generalnie bardzo słaby rozrzut tam miała, a reszta gdzieś sobie na kibel czeka. Zobaczymy, czy się przyda, czy nie. Dobra, lecimy, domknijmy tutaj tą strefę mroku, bo to też powinno w miarę szybko paść. Mam nadzieję, dokładnie 276, tak o. Tu piramidę szaleństwa też w sumie możemy aż do następnego, po tym magu do następnego maga, także no gdzieś tam na tym 9. poziomie się zatrzymamy niestety, ale Myślę, że to i tak całkiem spoko. No i będę sobie szukał kolejnego klucza na kolejne lochy. No. I tak to żyćko leci. Dajcie znać w komentarzach, jak tam wasze lochy, jak tam wasz legendarny loch w ogóle, bo to cały czas teraz na tapecie. Czemu to nie chce paść? Co to ma znaczyć? <laughs> No i jak tam progres, jak tam dalsze plany na Shakesika. Dobra, co się dzieje? Dlaczego to nie chce padać? Czy ja mam wszystkie runy? Mam wszystkie runy. No to proszę, to jeszcze dołożymy trochę w siłę, żeby było. I bardzo proszę padać, panie tutaj byku, minotaurze, whatever. Dobrze, bardzo dobrze, 277. No myślę, że 280 nie powinien być problemem. Przynajmniej taką mam nadzieję, ale gdzieś tam matematycznie powinno się to zgadzać. More or less. Pam, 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 dokładnie 278 i tutaj kolejny zwiat. To też tylko kwestia uników i no i gitara. No i na tego maga, no to tu jest jakieś 0,70, no to jest trochę szkoda. Póki co to klikać. Tak samo na Włodka tutaj na 15 piętrze też 1%, więc jakby jakaś szansa jest, ale po co? A po co jego klikać, skoro można poklikać? Tu mi wypadło, o, Karczma Mrocznych Sobowtórów, proszę bardzo, pierwszy raz. Dobra, go kliknąłem 3 razy wcześniej, ale on tu sobie sam za pierwszym razem bardzo ładnie padł. To jakieś kryty musiały lecieć mocno. Ua, no, bardzo ładnie. Także spoko. I tu chyba mamy jeszcze dwa poziomy w ogóle do przeklikania, więc sobie przeklikajmy i będziemy mieć no, 282, może nawet jak dobrze pójdzie. O ile dobrze sprawdzałem procenty. Ale ciekawie, że tu z wojownikiem idzie dłużej niż z magiem. Dość niespotykane imo. Ale może się nie znam. Dobra, proszę paść. Super, 280. A sprawdzę jeszcze tylko raz, czy to faktycznie tak działało. Tutaj, że jeszcze ten. O, 1,82 to nie za dużo tych procentów. Także może tylko sobie odpuścimy, jakby 280 jest, więc cała idea, która była na dzisiejszy dzień, całkiem szybko wbita, także spoko. Tu jakieś epiki, ale nic przydatnego. Dokładnie to sobie wszystko wrzucimy do kibla. O, tu jakaś nawojka, zbroja. A, szkoda, że bez dziury na klejnot, więc trochę średnio to wymieniać. Tu jest fajny pierek. Tu możemy go jak najbardziej podmienić. A, dobrze, że rozmontowałem. Fajnie. A, no to będziemy <laughs> czekać na kryształ. Nie ma tak jak dobry misplay. A, tak o poranku. Ale dokończymy sobie przy okazji tutaj jeden loszek, jak już legendarny, jak już jesteśmy, to czemu nie wykorzystać i nie przeklikać czegoś więcej. Nożyczki? A, dzięki. Bardzo nie doceniam. No i co? Lecimy tutaj na szybciocha. Mam nadzieję, że uda się to w miarę ogarnąć bez jakichś większych tutaj potrzeb, jeśli chodzi o odradzanie.
O, tu będzie troszeczkę więcej golda, dobra, i jeszcze tutaj sobie zabijemy i mamy pierwszego bossa. Dziękuję, do widzenia. No już 4% punktów życia generalnie leci z runek, także spoko. Szansa na skuteczną ucieczkę to jest to, czego szukamy. Jeszcze jakby mi wypadło na drugim te 40%, to wtedy to już jest w ogóle inna zabawa, że tak powiem, na tych lochach. Okej, leczenie by mi się generalnie przydało bardziej, ale niech będzie. Okej, widzę, że uciekanie nie działa. Gitara, no to jest to, czego szukałem. Idealnie. No i co? I tak to sobie leci. Pomału. 280 level, także myślę, że już jest spoko. A gdzieś tam moje ambicje na 300 level przy tym LDK-u to było trochę za dużo, ale mamy jeszcze w sumie tydzień, więc zobaczymy, co się tam uda zrobić. Coiny to średnio przydatne, przynajmniej w takiej ilości, ale niech będzie. Pom, pom, pom. Dobra, HP, nie ma HP. No to lecimy dalej, próbujemy uciekać. O, proszę mnie wyleczyć. Dziękuję. Do widzenia. Dobra, to tu sobie skoczymy. Ech, drewno to jest raczej średnio przydatna rzecz z tego wszystkiego, mam wrażenie. Okej, ucieczki. A zawsze na propsie. A, no to się zniwelowało. Też spoko. O, widzę, dzisiaj mamy pasy do kociołka. A zawsze prostsze to chyba niż bronie. Mam wrażenie, co wczoraj było, to no. Okej, czyli tu sobie padniemy, co się będzie odrodzić. To już trzecie życie w tym ranie, to już nie jest takie fajne. Przed chwilą to wydropiłem. Szansa na epickie drzwi, szansa na zdobycie klucza. No to idźmy to. Może się uda jakiegoś fajnego epika wyciągnąć stąd. Czemu nie? Zawsze warto spróbować. Chciałbym się zamknąć w tych trzech przejściach. O, proszę bardzo, proszę bardzo. Tutaj epic. Useless, ale jest. <laughs> Także zawsze coś. Dobra, tu spróbujemy się coś fajnego też wydropić. Z reguły raczej nic specjalnego mi tu nie leci za te przejścia, ale kto wie, może się uda, może to jest ten run. Tutaj jakiś super item. A w ogóle te podpowiedzi off. Raz, dwa, trzy, gold. No, może być też gold. Czemu nie? Puste skrzynki najgorzej. A znowu pusta skrzynka. I epickie drzwi kolejne. I kolejny bezużyteczny item, ale będzie do rozmontowania, także spoko. Trzeba wykorzystać jak najbardziej. No, hapsy to też jest to, czego szukamy.
Dobra, bo już nie mam kluczy generalnie, więc tak średnio to zaczyna wyglądać. Ok, jeszcze wszędzie zbieram bęcki. No nie mam klucza. Jakieś HP by się przydało. O proszę, epic kolejny. Kolejny, który nic mi nie da, ale no, zawsze to coś. Widzę, że sporo tych epickich drzwi, a ja oczywiście zero kluczy. Standardowo. HP? Nie HP. No nie fajnie, bo no teraz to na pewno się wywalę na tym bossie. Także przejście na 3 życia jednak nie wyjdzie. Musimy lecieć z czwartym niestety. No trudno. Dobra, kolejny epic. Dobra, co byśmy to sobie rozmontujemy. To na pewno też rozmontujemy, bo to na te... A jak wygląda zbroja Kunegundy? No to nie ma dużej różnicy, także niech to idzie sobie tutaj, cyk i lecimy dalej z loskiem. Dobra, skuteczną ucieczkę. No i to jest to, czego szukałem. 40% skutecznej ucieczki plus 20, czyli mamy już 60, to już powinno jakoś to przejść w miarę. Mam nadzieję. Miałoby to sens teraz, nie? Generalnie. 997 grzybów, ten numer to kłopoty. Halo, halo, policja. <laughs> Nie ma tak odpowiednia liczba grzybów na koncie. No, ale dość szybko to maleje, chcąc nie chcąc, przy tych legendarnych lożkach. No i ciągłym gdzieś tam levelowaniu, także trzeba się z tym liczyć, co nie? No ale nie ma co narzekać, dobra, nie będziemy tu ryzykować. A no na tym przejściu 20 plus 40 to już naprawdę można bardzo szybko i bardzo bezboleśnie, że tak powiem, skipować sobie te lożki. Bez jakichś tutaj problemów większych. A no dobra, to dostaniemy trochę za tą pułapkę. Ja mam już w ogóle dusz, co jest ciekawe, ale w sumie dzisiaj puszczałem jakiś budynek do budowy i to był chyba też ekstraktor dusz, także fun. Dobra, tu mamy jeszcze HP sobie zregenerujemy. No i cyk, padło, fajnie. No i pytanie, czy będzie broń? Raz, dwa, trzy. Nie ma broni, buty, które już mam, więc super useless. No trudno, może przy tym ranie się coś uda więcej. Spróbujemy, zobaczymy, jak daleko tutaj zajdę bez śmierci żadnej. Może się uda, przynajmniej do pierwszego bossa. Cyk, epicki item. Useless, ale do kociołka. Niech idzie do kociołka, czemu nie? O matko, to żem wziął. To żem wziął. No trudno, złe decyzje i złe wyniki. A nie, ją miałem bić. Nie mam przecież punktów na ucieczki póki co. <laughs> Ajaj, dużo HP jest stracone. Nie podoba mi się to.
Ale co poradzić? Co poradzić? Dobra, ostatni. Spróbujmy tu uciec. Nie udało się uciec i tu też nie. No to dobre przejście, 12 poziomów. No ale nic, generalnie na dziś plan wykonany, 280 wbity, a nie odstajemy aż tak bardzo w gildii, gdzieś tam przynajmniej ponad tym średnim levelem, ale już widać, że gdzieś od połowy już te 280 są, a także myślę, że będzie jeszcze tylko lepiej. No, a póki co dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.